Daję słowo.
Lidia Bogaczówna.
I Andrzej Popiel. Jeszcze na koniec wolność słowa i cenzura. Czy słowa trzeba się bać? Chyba tak, skoro jest cenzura. A czym jest cenzura? Strachem. To na wszelki wypadek kontrola publicznego przekazywania informacji ograniczająca wolność publicznego wyrażania myśli i przekonań. A czym wyrażamy myśli? Słowem.
Cenzura polega na weryfikacji audycji radiowych, telewizyjnych, widowisk, internetu przez organy państwowe z punktu widzenia zgodności z prawem, a przynajmniej jego interpretacją, polityką państwową, obronnością.
Ale też świadome wprowadzanie w błąd poprzez selektywny dobór rozpowszechnianych informacji. W Polsce Ludowej uczyniono z niej instrument totalnej kontroli społeczeństwa. Od czterdziestego szóstego roku kontroli podlegało każde słowo, znaczy tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku kontroli podlegało każde słowo mające zaistnieć w przestrzeni publicznej, zarówno w Teatrze Narodowym, jak i na estradzie w wiejskich dożynkach. Słowo trafiało do więzienia, odbierało mu się wolność, bo słowo ma wielką moc. Może być bardzo groźne. Pamiętam, jak Bogdan Smoleń, kabareciarz, kiedyś w tekście swojego monologu cenzorowi przedstawił, bo trzeba było wcześniej oczywiście przedstawiać cenzorowi wszystkie wystąpienia, cenzorowi przedstawił w tekście taki tekst: Idę Aleją Zasłużonych. Aleja Zasłużonych z dużych liter, nic groźnego, cenzor oczywiście dopuścił. Ale już na estradzie padło: idę, przecinek, Aleją Zasłużonych. No na to cenzor na pewno by nie dał przyzwolenia. Także trzeba się zaprzyjaźnić ze słowem, poznać jego siłę, żeby nim sprawnie obracać. Dbajmy o słowa. Bo coraz częściej słowa umierają zabijane przez es em esy, maile, przekształcając się w skrótowo pisane wyrazy, czasami jednym palcem od niechcenia. Już nie osobiście, własną ręką, która każdy wyraz dopieszczała, nadawała kształt. Ja jeszcze na języku polskim w szkole, w szkole podstawowej uczyłam się kaligrafii. Ja teraz się zastanawiam, kiedy zniknie zawód grafologa. No co, po czcionce będzie poznawał internetowej, znaczy komputerowej?
No to kto w takim razie ma bronić słów, jeśli nie aktorzy? To wielka odpowiedzialność. Nie można dopuścić, żeby większość słów trafiła do muzeum nieużywanej mowy. Goethe powiedział, że każdego dnia trzeba posłuchać choćby krótkiej piosenki, przeczytać dobry wiersz, obejrzeć piękny obraz, a także, jeśli to możliwe, powiedzieć parę rozsądnych słów.
Rozsądnych właśnie.
Róbmy to w trosce o piękne słowo.
Ale Mark Twain z kolei powiedział, że lepiej jest nie odzywać się wcale i wydać się głupim, niż odezwać się i rozwiać wątpliwości.
Rozwiać wszelkie wątpliwości.
W takim razie niech Państwo zdecydują, co wybrać. Podzieliliśmy się z Państwem rozważaniami na temat słowa w momencie, kiedy to słowo coraz mniej szanujemy, nie bierzemy za nie odpowiedzialności, doprowadzając do ogromnych podziałów. Zacznijmy ważyć słowa. Może uda nam się odwrócić rzeczywistość. Zacznijmy od siebie.
Mówca tak powinien skonstruować przemówienie, by wyczerpać temat, ale nie wyczerpać słuchaczy. Winston Churchill.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję. W takim razie dziękujemy Państwu bardzo za wysłuchanie.
Lidia Bogaczówna.
I Andrzej Popiel.